Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie. Nawet nie macie pojęcia, jak ciężko mi uwierzyć, że już dzisiaj mamy pierwszego grudnia. To jest dla mnie no, po prostu niesamowite. Listopad uciekł mi, przeleciał mi przez palce, sama nawet nie wiem kiedy. A dzisiaj zaczynamy nie dość, że nowy miesiąc, to jeszcze chyba ulubiony okres w roku wszystkich na YouTubie, czyli vlogmasy. Dzisiaj jest niedziela i ja wstałam o godzinie ósmej, zanim się ogarnęłam, wiecie, przygotowałam, no to jest teraz koło godziny dziewiątej trzydzieści, bo przyznam Wam się szczerze, że spokojnie sobie zjadłam śniadanie. I pierwszy raz nagrywam, teraz pierwszy klip tak na poważnie, nową kamerką. Muszę się co prawda jeszcze nauczyć z właśnie tym śledzeniem twarzy, jak to dobrze ustawiać, ale tak jak widzicie, próbuję teraz robić nowe kadry i za mną widzicie oczywiście mój chaos na biurku, ale tam jest zawsze masa sprzętu, więc będę musiała sobie kupić jakieś fajne kosze i po prostu sobie posegregować. W sumie to mam fajne dwa kosze, bo już mi się nie mieszczą płyty, więc muszę kupić sobie jakieś większe pudełko na płytę i wtedy te kosze przeznaczę na swój sprzęt, bo powiem wam szczerze, że statywy i teraz mam dwa aparaty, których używam, walają się dosłownie wszędzie w moim pokoju i już mnie to zaczyna powolutku denerwować. No ale dzisiaj jest niedziela, więc nigdzie do sklepu nie pójdę. Plany są dzisiaj bardzo spokojne, to znaczy będzie to taka typowa, leniwa niedziela. Dodatkowo dzisiaj jeszcze zaczyna się adwent, co uważam, że to jest najlepsze połączenie. Start właśnie vlogmasu ze startem adwentu, czyli takim katolickim oczekiwaniem na święta. Naprawdę mega mnie to cieszy. Dopiero myślę, że wieczorem pójdę sobie na mszę, bo powiem szczerze, że ostatnio mam taki sposób, że staram się wychodzić i wszystko załatwiać za jednym zamachem, bo w kółko, wiecie, chodzenie, rozkładanie tę platformę i też się chwilkę zjeżdżam, poświęcam jej trochę za dużo czasu, więc staram się po prostu wszystko zrobić za jednym zamachem, a tym bardziej, że pewnie słyszycie włóczenie, za mną montuje się Vlogmas zero, który wczoraj nagrywałam i, i w efekcie wolałam sobie na spokojnie go zmontować, wiecie, zacząć nagrywanie. Też pierwszego dnia ciężko się otwiera kalendarz adwentowy, bo trzeba sobie znaleźć nowy system, więc yy, no, myślę, że lepiej będzie pójść do kościoła wieczorem. Jeszcze później idę na kawę do aquaparku, właśnie z moją koleżanką się spotkać, a tak to będzie bardziej testowanie w domku nowej kamery. A jutro oczywiście jedziemy załatwiać sprawy do Gdyni, bo ja się postarałam jak najwięcej rzeczy pozałatwiać w tym listopadzie, ale niektóre rzeczy muszę załatwić w grudniu, więc troszeczkę będziecie wiedzieć od kuchni rzeczy. Tym bardziej, że jutro podpisuję z Adamem umowę już o pracy, więc będę miała nowego asystenta. Jak już super oficjalnie, co mnie bardzo cieszy. Za chwilkę pójdę do pokoju i razem otworzymy kalendarze adwentowe, ale jestem ciekawa, czy zgadniecie, gdzie teraz stoicie, bo trenuję nowe kadry i jestem ciekawa, czy odgadniecie, z jakiego miejsca w pokoju teraz nagrywam. Jestem też ciekawa, jak to będzie wyglądało, ale teraz stoicie na tej szafce z torebkami, więc jeżeli ten kadr się przyjmie, to też będzie super. No, nie licząc Mojego bałaganu na biurku, ale okej. Dobra, odezwę się później. Tym razem stoicie na parapecie. Wykorzystałam to ustawienie, ponieważ było do południa naprawdę przepięknie, było bezchmurne niebo, a teraz się strasznie zasiwiło i powiem Wam szczerze, że to wygląda, jakby były to chmury śniegowe, więc być może mój sweter dzisiaj przepowie przyszłość i będzie padał śnieg. Zobaczymy, bo teraz jest około godziny czternastej. Ja za chwilkę idę na obiad, bo tak naprawdę już zaraz na mnie czeka, a po obiedzie przetestuję dla Was herbatę. Ale pierwsze stwierdziłam, że pokażę Wam produkty tak troszkę z bliska. W kalendarzu z Balei był oto taki produkt i jest to po prostu olejek do ciała. I jestem bardzo ciekawa, jest, czy w ogóle mi się uda odkręcić. Nie, nie uda mi się odkręcić, ale pewnie wieczorem Wam pokażę, bo trochę się śpieszę teraz. Muszę zjeść obiad i niedługo wychodzę, ponieważ pewnie będzie miał przepiękny świąteczny zapach. Następnie, jeżeli chodzi o herbatę, to była w tym kalendarzu z Irwin herbata biała, poziomkowa z mandarynką, czyli poziomka z mandarynką. Mi się wydaje, że ja chyba tą herbatę dostałam od Oli, albo sama ją kupiłam. Olu, moją moderatorkę, daj znać, czy przypadkiem nie dostałam całej paczki od Ciebie. I powiem Wam szczerze, że chyba teraz właśnie wypiję sobie po obiedzie tą herbatkę, a tą z Cup and View przetestujemy wieczorem. Teraz poczekajcie, muszę się przybliżyć.
Ponieważ chcę sięgnąć po resztę rzeczy. W kalendarzu Milki natomiast były zwykłe dwa ciasteczka Oreo, więc też bardzo fajnie. Będą, myślę, że do kolacji właśnie przy tej drugiej herbatce. I tutaj mamy herbatę adwentową i powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona pozytywnie, bo jest to tak. Herbata czarna, skórka pomarańczy, jabłko, orzechy, wanilia oraz aromat. Brzmi naprawdę dobrze, jak wiecie, ja uwielbiam i pomarańcze, i czarną herbatę, więc bardzo mnie taki skład ucieszył. Ja teraz sięgnę, ponieważ tutaj mam właśnie kartonik z czekoladką. Jest to czekoladka z Chocolissimo. Jestem bardzo ciekawa, jaką tym razem mamy czekoladkę i czy mi się uda jakoś to normalnie otworzyć. Nie chcę sobie połamać paznokci. To jest zawsze dramat. Do vlogmasu potrzebne są fajne paznokcie, bo jednak pokazuje się dłonie, a z drugiej strony bardzo się te dłonie uszkadza. O, ładna czekoladka. Zaraz Wam pokażę. O. Tak wygląda czekoladka w dniu pierwszym. Ja sobie zaraz właśnie po obiedzie ją zjem, ale teraz chciałabym, no tak, moje włosy. Chciałabym najpierw zjeść obiad i jeżeli chodzi o kosmetyki, to mamy okienko numer jeden z kalendarza adwentowego i proszę, jestem bardzo ciekawa, co my tu mamy. Aha, tutaj można teoretycznie wnieść, ale przecież i tak się tak nie da otworzyć. Nie, więc, aha, żeby pewnie łatwiej było wyciągnąć. I już otwieramy. Już zaraz zobaczymy, co my tu mamy w okienku numer jeden. Wow! Okienko numer jeden, tak, dobrze wyjęłam. Mamy zapach. Tego się nie spodziewałam, muszę przyznać. Zaraz sprawdzę. Psiknę sobie na rękę. Zaraz wam powiem. Tak, moje włosy. Ale powiem wam, że prześliczne są te perfumy. Wybaczcie, ale nie jestem w stanie przeczytać wam dokładnej nazwy tego zapachu, bo jest to Sel d'Azur. Nie umiem czytać po francusku, oczywiście wam tutaj na dole napiszę i jestem pozytywnie zaskoczona, bo powiem wam szczerze, nie spodziewałam się, że będą tutaj perfumy w tym kalendarzu, więc naprawdę super. Zapach jest prześliczny, ciężko mi jest powiedzieć, jaki jest dokładnie. To nie jest zapach na pewno kwiatowy, ale nie jest to zapach słodki. Jest to bardziej taki zapach typowo z nutami perfumowanymi. Nie wiem, jak to nazwać, on jest taki przyjemny, taki bardzo elegancki. Jeżeli uda mi się znaleźć nutę, jakie zawiera, a właśnie ten rodzaj perfum, to Wam oczywiście na dole napiszę, bo sama jestem bardzo ciekawa. A teraz uciekam jeść obiad i za chwilkę spotkamy się na teście herbaty. Jestem już po obiedzie, dlatego przyszłam spróbować czekoladki. Jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie smakować. Też postaram się ją przegryźć, żebyście zobaczyli ewentualnie, co jest w środku. Czy po prostu będzie czekolada, czy będzie jakieś nadzienie. Jeszcze raz Wam pokażę.
Mm. Bardzo świąteczna jest ta czekoladka, wiecie? Bo ona jest z marcepanem. Ja nie przepadam ogólnie za czekoladkami z marcepanem, jak mam być szczera, ale ta jest naprawdę smaczna. Byłam pozytywnie zaskoczona, bo ten marcepan nie jest taki słodki, więc jak najbardziej czekoladka mi zasmakowała. Dodatkowo czekolada, która jest polana po wierzchu tej czekoladki, nie jest taka słodka. Pomimo tego, że teoretycznie chyba jest mleczna, nie jest muląca, więc to jest naprawdę na duży plus, bo ja nie lubię bardzo słodkiej czekolady. Jestem fanką ogólnie czekolady, wiecie, dziewięćdziesiąt procent gorzkiej, więc tutaj bardzo się cieszę, że nie jest to takie słodkie. Teraz czas na test herbaty i ja mam tutaj herbatę białą z pomarańcz... nie, przepraszam, z poziomką i mandarynką. Jak wiecie, ja kocham mandarynkę. I tym razem mój czarny kubeczek świąteczny. I próbujemy. Tak, jestem pewna, że tą herbatę mam w swojej kolekcji, ponieważ znam ten smak bardzo dobrze i uwielbiam. I powiem wam szczerze, że ona jest bardzo fajna właśnie w połączeniu z tą czekoladką. Nie wiem, czy mi się uda tak pokazać, ale chciałabym wam pokazać, jak wyglądam w całej okazałości. Chyba mnie widzicie, <laughs> tylko muszę chyba głośniej mówić, bo mam na sobie bardzo fajną czarną spódnicę, którą chyba niedawno kupiłam. Nie pamiętam już nawet kiedy, jak mam być szczera, ale tak właśnie prezentuje się dzisiaj mój strój dnia. Czerwony sweterek, jak widzicie, z no, śnieżynką, <laughs> uciekła mi nazwa, oraz czarna, czarna spódnica ze srebrną nitką. Myślę, że wygląda to naprawdę fajnie. Ja muszę się śpieszyć i wychodzić, bo za chwilkę przyjedzie moja koleżanka. Jesteśmy umówione na pogaduchę i pewnie na kolejną ciepłą herbatę, wiecie, taką typowo zimową. Jestem ciekawa, jak w terenie sprawdzi się aparat, więc trzymajcie kciuki i ja uciekam. Na pewno Wam coś jeszcze po drodze nagram.
Siedzę sobie teraz w kawiarni w Aquaparku i jest to kawiarnia Młynek i Kawa. Moja koleżanka poszła do toalety, dlatego stwierdziłam, że się do Was odezwę. To będzie pierwszy test nagrywania dźwięku poza domem. Jest tutaj naprawdę gwarnie, jeszcze dzieci się bawią w specjalnym kąciku za mną, więc myślę, że to jest idealny test. Ogólnie jak widzieliście, zamówiłam sobie herbatkę zimową, tylko poprosiłam bez miodu. Nie wiem, co to jest za nowa filozofia, że w większości tych zimowych herbat jest teraz dodawany miód, a ja niestety nie lubię i mam uczulenie na miód, nie mogę pić miodu. A jeżeli się dziwicie, te dziwne kolory są spowodowane tym, że tutaj jest żółte światło. Są żółte żarówki i po prostu jest po prostu takie bardzo łagodne, żółte, taka atmosfera, spokojna, żółta, żeby oczy odpoczęły, więc jeszcze dla Was przetestuję tą herbatę. I ją co prawda już praktycznie wypiłam, ale jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. I powiem Wam, że jestem mega zadowolona z kamerki, bo zobaczcie, mogę się poruszyć i po prostu ona mnie śledzi, co jest bardzo fajne. Nagrałam, mam nadzieję, w miarę ciekawe przebitki. I też musicie mi dać trochę czasu, myślę, że się nauczę nagrywać fajne rzeczy e, tą kamerą i też ma świetną baterię. Niby wszyscy narzekają na tą baterię. Ja dzisiaj nagrywałam przed wyjściem o, chyba z sześć klipów czy pięć, dodatkowo jeszcze kalendarze, a wiadomo, to się nagrywa dużo więcej, dużo się wycina. A potem podłączyłam ją chyba do mojej ładowarki od telefonu, nie wiem, na dwadzieścia minut i się naładowała prawie cała, a miała wcześniej trzydzieści procent, więc naprawdę bardzo szybko się ładuje, więc jest to naprawdę super. Więc coś podejrzewam, że będę nosić e, po prostu powerbank w, tele- w torbie. I zobaczcie, ja dzisiaj nawet nie wzięłam podstawki, trochę szkoda, bo tutaj się stolik telepie, ale mogę nosić samą kamerkę i po prostu zajmuje mi to mega mało miejsca. Zobaczcie, stoicie bez statywu i jest fajny kadr, więc bardzo mnie to cieszy. Po spotkaniu z koleżanką idę na mszę, więc pewnie odezwę się do Was już z domu. Jak pewnie widzicie już po kadrze, właśnie wróciłam do domu. Jest około godziny dziewiętnastej trzydzieści albo trzydzieści pięć, coś takiego. I niestety teraz czeka mnie siedzenie przy papierach. Jest początek nowego <laughs> miesiąca, jak dobrze wiecie. Dzisiaj jest pierwszego grudnia i mam do zrobienia kilka rzeczy przy komputerze. I powiem Wam szczerze, że to jest chyba najgorsza część prowadzenia filmu, czy cała dokumentacja. A ja jeszcze mam do wypełnienia dokumenty stażowe. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, tutaj mam dokumenty na biurku. A to dlatego, że kończy się miesiąc i trzeba zamknąć staż.
No, a dodatkowo jeszcze muszę skończyć tworzenie umowy z Adamem, wiecie, przygotować wszystkie dokumenty na jutro, więc jest tego naprawdę dużo. Nawet nie macie pojęcia, ile dokumentów trzeba dostarczyć, jak jest, nie wiem, jeżeli zatrudniacie kogoś, to z waszej strony teoretycznie jest tylko umowa, ewentualnie regulamin zakładowy i tak dalej, a z drugiej strony pracownik musi dostarczyć, wiecie, wszelkiego rodzaju dokumenty potwierdzające zatrudnienie, dokumenty dotyczące kursu B H P, bo Adam też taki kurs przeszedł właśnie przed podjęciem pracy i masę takich papierków, które potem trzeba mieć w ramach dokumentacji firmowej. I wiecie, ja muszę też pamiętać, żeby te spisek dokumentów wysłać, potem muszę sprawdzić to, co otrzymałam, te dokumenty. Trzeba wszystko powrzucać do odpowiednich programów. Ja akurat mam tutaj program iFirma, gdzie wszystkie dokumenty są przechowywane. I wiecie, po prostu tego jest ogrom. Dzięki tak naprawdę Wam, wiem, że jest iFirma. Jeden z widzów mi to napisał i po prostu tam zajrzałam. Nie jest to jedyny program właśnie do księgowania online, bo jeszcze jest W-firma czy jakoś tak, ale jak patrzyłam, to ten w iFirmie jest najbardziej rozbudowany i najbardziej przejrzysty, więc myślę, że to też ma swoje plusy. Jak widzicie, pomimo vlogmasu niektóre rzeczy nie da się pominąć. Jutro niestety spędzimy cały dzień w Gdyni, no, większość dnia, ponieważ, tak jak mówiłam, niektóre rzeczy muszę pozałatwiać, ale postaram się, żeby w czasie tego vlogmasu było jak najmniej mówiono o firmie i też jak najmniej spędzane czasu, wiecie, na załatwieniu spraw firmowych, dzięki temu, że będę miała asystenta. I w efekcie skupię się dużo bardziej na vlogmasie, wiecie, pokazywaniu Wam jarmarków bożonarodzeniowych, dekorowaniu domu. Jest około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści. Ja postanowiłam, że teraz spróbujemy już na zakończenie dzisiejszego vloga herbatki pierwszej z Cup and You. Pokażę Wam od razu, jak wyglądają Oreo, bo jestem ciekawa, czy to są takie standardowe Oreo, czy są mniejsze. Sobie zajrzymy i myślę, że już zakończymy tego vloga, bo muszę po prostu zmontować ten materiał, a nie chcę siedzieć zbyt długo, bo to też muszę bardzo mną wstać. Więc myślę, że to jest idealne rozwiązanie. I nawet nie macie pojęcia, jak ta herbatka ładnie pachnie, bo tutaj jest to herbata adwentowa. I tak jak Wam wcześniej czytałam, to jest po prostu czarna herbata, skórka pomarańczy, jabłko, orzechy, wanilia i aromat. Czekajcie, o, widzicie, jakie to jest fajne? Zawsze jestem na środku. Zobaczcie, jaki mam ładny kubeczek. Nie mam pojęcia, skąd on się wziął. Chyba był w ramach jakiegoś prezentu. Wydaje mi się, że to jest mój kubek, ale nieważne. Chyba kogoś z domowników. Próbuję. Kurczę, ta herbata naprawdę pięknie pachnie. I chyba najbardziej czuć pomarańcze.
Jejku, jest przepyszna, naprawdę jest bardzo dobra. Ja naprawdę jestem niereformowalna, ale ja uwielbiam czarną herbatę i pomarańcze. Jak mam po prostu taki skład, to cokolwiek nie byłoby dorzucone, ja i tak będę bardzo zadowolona, bo po prostu uwielbiam taki smak. I chociaż piłam już dzisiaj, jak widzieliście, taką zimową herbatę w młynku i kawie, to i tak ta herbata teraz na wieczór przy montowaniu, tego wzięłam tylko dwa łyki, sprawi mi ogromną przyjemność i jest naprawdę bardzo smaczna. Więc wow, pierwszy dzień z kapendiu jest naprawdę bardzo fajnie. Dobrze, czekajcie, ja sięgnę po e, ciasteczka i tutaj mamy ciasteczka Oreo. E, i to z kalendarza właśnie Oreo i zaraz zajrzymy. Wiecie co? Nie wiem, jak one są pakowane, bo już sto lat nie kupowałam Oreo. Naprawdę, już nie pamiętam kiedy. Napiszcie mi, jeżeli jecie często Oreo, czy one są po dwa pakowane, czy... Wydaje mi się, że one chyba są nie po dwa pakowane, też właśnie w tych saszetkach. O! Czekajcie, bo mi się ciastko rozpadło, ale to jest normalny rozmiar Oreo, więc ten kalendarz chyba zbyt dużo przeszedł, coś mi się wydaje. Tak, mam tutaj drugą część ciastka. Czekajcie, będziemy sobie tu składać. Nie będę tutaj przy Was jakoś wyjątkowo próbować, no bo przecież każdy z Was wie, jak smakuje Oreo, więc nie widzę jakiegoś większego sensu. Ale o, otworzyłam sobie i zjem sobie teraz do herbaty, więc myślę, że będę miała naprawdę miły wieczór przy dobrej herbatce, ciasteczku i montowaniu filmu. To jest po prostu idealny grudniowy wieczór. I dzięki temu naprawdę czuć vlogmasy. I wiecie co, cieszę się, że mam dwa kalendarze adwentowe z herbatami, bo uwielbiam po prostu na koniec zawsze dnia dla Was zrobić test tej herbaty. Przeważnie w ostatnim klipie tutaj właśnie w kuchni albo przedostatnim. I potem właśnie brać tą herbatkę sobie do laptopa, montować vlogmasa i, i wtedy ja czuję magię <laughs> tego vlogmasa i tego wszystkiego, że mamy grudzień. To jest taki mój wewnętrzny rytuał, ale chyba nawet w sumie Wam o tym nigdy nie mówiłam. I muszę przyznać, że ta kamerka naprawdę sprawuje się rewelacyjnie. Co prawda cały, przez cały dzień nie zgrywałam pliku, więc nie wiem, jak jest z dźwiękiem. Mam nadzieję, że nie ma tragedii. Ale wiecie co? Przez cały dzień nie użyłam statywu. Gdziekolwiek ją nie postawiłam, było dobrze i wiecie, zawsze jestem na środku, zawsze jest śledzona, zobaczcie, moja twarz. I tak naprawdę zabiera mi to połowę roboty przy nagrywaniu. Ja myślę, że też te vlogi będą dynamiczniejsze. Muszę oczywiście tutaj jeszcze kilka opcji przetestować, bo wiem, że jest e, na przykład taka opcja, że ustawiamy obiekt i możemy z różnych stron ten obiekt nagrywać i on zawsze jest w centrum, nie tylko twarz. Wiem, że są timelapsy, którego w ogóle chciałam Wam się nagrać, ale nie miałam kiedy, więc może jutro to nie nagram, jakiegoś timelapsa zobaczę, więc naprawdę jestem z nim mega zadowolona.
W tym momencie chciałabym Was zaprosić na mojego Patronite'a. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, to zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zajrzyjcie proszę w opis, tam jest link do mojego profilu. Mam nadzieję, że przygotowałam ciekawe progi oraz ciekawe dla Was nagrody. Pierwszy próg jest charytatywny, więc możemy razem zrobić coś dobrego. Ja niedługo opublikuję, jak już dojdą mi pieniądze właśnie z Patronite'a, to razem wybierzemy jakiś cel z patronami i po prostu opublikuję Wam, myślę, że też właśnie tam w ramach wpisu na Patronite potwierdzenie dokonania przelewu, żebyście mieli pewność, że te pieniążki trafiły na cel charytatywny. Ja w tym momencie się już z Wami będę żegnać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego pierwszego, pewnie przydługiego vlogmasa. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Jeżeli Wam się film spodobał, to też możecie go udostępnić i polecić swoim znajomym. Będę Wam bardzo wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!